Siemanko, to Gamincio, zapraszam na odcinek Dragon Ball Revenge of King Piccolo Stage dwa The Siege of Muscle Tower w takim trybie przyspieszonym, bo już przechodzę trzeci raz, nagrałem się trzeci raz grę tę, nagrywałem, bo miałem jakieś błędy w nagrywaniu, więc nagrywam już po raz trzeci. To jest tryb przyspieszony, gdzie, gdzie postaram się znaleźć wszystkie pozostałe trzy znajdźki, albo dwie. Dwie raczej znajdźki. No, zaczynamy. Goku biegnie, biegnie, biegnie. Jak widzicie, to tam jakieś hits, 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 hits. No. Trochę musi dojść do stu. Przestań się tam tłuc, no. Raz, dwa, trzy, Goku leci tu. Tu będzie tak. Mięsko, pieniążki. Pieniążki. No. Tu będziemy mieć pierwszych. Tu się spadało w dół, bo to jest jedna z tych znajdziek, którą znalazłem, jak widzicie. Okej. Widzieliście, dobra, teraz wiemy przynajmniej, jak tam zrobić. Aha, dobra, zwaliło mi to dziadostwo, dobra. Koniec dziadki, spadajcie mi stąd. Wszystkie misie poszły już.
Ja sobie wszystko pozbieram, co mamy. Hop. Lecimy na, tak jak mówiłem. I teraz będzie najfajniejsze, bo teraz trzeba będzie zrobić coś takiego fajnego. Automatiko. Teraz trzeba stanąć jakoś tutaj i zrobić taki skok wysoki, żeby doskoczyć tam. Widzieliście tam? Tam trzeba skoczyć. Gdzie tak jakoś został tutaj. Dobra. Nie udało się. O właśnie, tu jest ten skok może. A ja próbuję sobie zrobić stąd. O, może ten. Nie, nie, nie. Tam trzeba jakoś doskoczyć, widzicie? No ja to muszę doskoczyć. Halo, co jest Goku? No tam się da doskoczyć, wiem, że tam się da doskoczyć. Wiecie co, może ja sobie zrobię taką malutką pauzę i jak ja tam wejdę na górę, to wtedy tam do dołączę, okej? Widzimy się za chwileczkę. Witam Państwa ponownie, wracam do tego momentu, gdzie żeśmy skończyli. Przepraszam, to trochę tak trwało, a musiałem troszkę tutaj się pomęczyć i tutaj na tę górę wskoczyć. Ale się udało. No chyba dwudziestym podejściem, czy nie wiem, którymś tam. Ale się udało, tak? Tu mamy znajdźkę. Znajdźkę numer siedem. Która była bardzo potrzebna do przejścia tego poziomu. Nie dziwcie się, jak te odcinki będą troszkę tak przecięte. Teraz będzie to, co ja tutaj nie lubię w tym poziomie. Ale spokojnie, ja sobie tutaj, jak wiecie, mam ułatwione zadanie. Dzięki mojej mocy i sile. Niech mnie narobią nawet goryle. Ty we mnie strzelasz?
Patrz, jaki gościu, jeszcze tu mi ucieka bezczel jeden. Sio, robociki durne. Kamerki nie nagrywać mi to proszę, nie będzie żadnego. Nie ma nagrywania. I ja wtedy poszedłem i tu się powinno iść w lewo, co nie? Znaczy się w prawo, ale ja idę w lewo, bo tam będzie znajdźka. Chcemy mieć wszystkie znajdźki? Chcemy, prawda? Aha, dobra. Dobra jest. O, widzieliście? I tu trzeba było iść na samą górękę. Ale troszkę się sobie tutaj się pobawić. I tu mamy trzecią i ostatnią znajdźkę. Znaleźliśmy pistolet pewnego pana, który się pojawi gdzieś. Tu się pojawia właśnie w, gdzieś w późniejszym momencie. I teraz bierzemy pistolecik. Możemy sobie już iść tutaj, elegancko. To pamiętajmy, żeby nie właśnie o to, nie robić tego błędu. Sorry wilczki, ale wiecie, jest troszkę mało zabawnie. Znaczy się nie chcę się tak za bardzo bawić. Nie, żebym was nie lubił coś. Ten robocik to jest taki robot zmarzlak. Dosłownie. I w przenośni. A ci chcą się tam pobawić. No.
No, gościu, nie uciekaj przede mną, chcę się tylko pobawić ładnie. No bociki. Jak widzicie, to trochę to jakieś hity takie, bo wiecie, ja tutaj mam problem te hity. Okej. Znowu będę teraz miał problem z miał wyjściem na górę. Świetnie ja. Dobra. No, udało się. Tutaj ma Goku takie wyższe skoki, jak zauważyliście. Tu znowu musimy uważać. Idziemy tutaj, co nie? I to właśnie przeszliśmy tym sposobem ten cały etap. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się, jak wspomnę, w następnym odcinku, gdzie będzie walka z bardzo ciekawym mrożonym bossem, gdzie już będę grał. To jest taki boss, którego lubię przechodzić i tam już mogę śpiewać bez cheatów. Także na razie cześć i czekajcie. O, widzicie, już dokładnie jedną postać do World Tournament. Takiego fajnego trybu, co tam jest w tej gierce właśnie wykorzystywany też.
冒険して stage を選ん で く れよ。
No i tu będzie ostatnia walka, gdzie będzie boss. A my widzimy się z bossem już w niedzielę. Na razie cześć i datte bajo.